Babcia moja Rozalia Bera, która miała dwóch mężów boguckich, zaraz o tym powiem. Jako była młoda dziewczynka, strajkowała w tych tak sławnych strajkach. Do historii przeszedł ten strajk wrzesiński, ale babcia strajkowała jako mała dziewczynka w szkole. Jaka mentalność była wtedy tych naszych Polaków? W domu mówiono po polsku. Babcia poszła do szkoły, do niemieckiej szkoły, jak się odezwała po polsku, a jeszcze nie umiała dobrze wtedy po niemiecku, uczyła się, bo to normalne, że wszyscy po niemiecku umieli, to nauczyciel lał tych dzieci trzcinką, że oni po polsku mówią, nie? Babcia przyszła, mała dziewczynka, do domu, do mieszkania, no, tam gdzie mieli swoje gospodarstwo, bo to była taka rodzina gospodarska wielkopolska, posiadali tam dosyć ziemi, tam się im dosyć dobrze powodziło. Jak przyszła do domu, mówiła po niemiecku, bo pan nauczyciel niemiecki jej kazał, to ojciec zaczął ją lać, że ona mówi w domu po niemiecku. I ta moja babcia zawsze mi mówiła, mówi: Andrzejku, ja nie wiedziałam, jak ja mam się zachować. Tutaj leją mnie, że po polsku, w domu mnie leją, że ja mówię po niemiecku, bo pan nauczyciel kazał. I tak wygląda mniej więcej.
Ale powoli sobie to uporządkowała.
Powoli sobie to uporządkowała, oczywiście, ale to ona wtedy była w podstawówce, w tych pierwszych klasach podstawówki.
Tak, rozumiem.
I to było bardzo trudne dla mojej babci.